Dzieci wiedzą to, o czym dorośli zapomnieli. Dziecko przychodzi na świat nie jako pusta karta, lecz jako czysta esencja istnienia, niosąc w sobie pamięć miejsc, których dorosły nie potrafi już odnaleźć. Patrzy na świat oczami, które nie oceniają, nie klasyfikują, nie dzielą. Widzi więcej, czuje głębiej, słyszy nie tylko dźwięki, ale i wibracje prawdy. Jego serce bije w rytmie wszechświata, jeszcze nienaruszone przez ciężar cudzych lęków i przekonań. Dziecko jest pełnią, światłem, czystą energią. Jest połączone ze źródłem w sposób, który dorosły utracił, oddalając się od własnej duszy w labiryncie iluzji. Po tej stronie Kiati, a ty słuchasz podcastu Pogaduchy ze źródłem. Każde dziecko rodzi się z pamięcią. W jego oczach, w tych głębokich, lśniących zwierciadłach nieskończoności jest wszystko. Nieskończona miłość, mądrość, poczucie jedności z całym stworzeniem. Dziecko nie potrzebuje dowodów na istnienie boskości, bo ono ją czuje, oddycha nią, śni nią. Widzi więcej, bo jeszcze nie nauczono go, że więcej nie istnieje. Słyszy szept drzew, melodię gwiazd, bicie serca ziemi, bo nikt jeszcze nie powiedział mu, że to niemożliwe. Jego ręce dotykają rzeczywistości nie tylko w sposób fizyczny. Ono czuje każdą istotę, każdą emocję, każdą myśl. Wchodzi do pomieszczenia i wie, kto skrywa ból, kto udaje, kto w swoim wnętrzu płacze, choć na twarzy nosi uśmiech. Potrafi objąć ramionami dorosłego i powiedzieć słowa, które są jak dotyk Boga, bo płyną prosto z duszy. Ale potem? Potem świat zaczyna szeptać do jego ucha. Nie wypada, tak nie wolno, to tylko twoja wyobraźnia. Nie zachowuj się jak dziecko. Życie to nie bajka.
I z każdym kolejnym słowem, z każdą kolejną zasadą, programem, kodem, nakazem i zakazem światło dziecka przygasa. Uczy się nie ufać sobie, nie ufać swoim uczuciom, nie ufać swojej prawdzie. Zaczyna wierzyć, że jego intuicja to wymysł, że jego wrażliwość to słabość, że jego wewnętrzny głos to tylko złudzenie. Dorosły nie budzi się pewnego dnia odłączony od źródła. To nie jest nagłe zdarzenie. To proces. Powolny, cichy, jak zanikające echo, jak gasnący płomień, którego nikt nie zauważył, dopóki nie stało się zbyt ciemno. I nagle człowiek budzi się w świecie, w którym nie pamięta, kim jest. Patrzy w lustro i widzi tylko ciało. Patrzy w niebo, ale nie widzi magii. Słyszy muzykę, ale nie słyszy wszechświata. Kocha, ale boi się otworzyć. Szuka, nie wiedząc, że szuka siebie. Ale dzieci? One nadal pamiętają. One wciąż trzymają światło. Każde spojrzenie dziecka jest jak zapomniane proroctwo, jak przypomnienie, że istnieje inna droga. Droga powrotu do siebie. Dorosły może patrzeć na dziecko i widzieć tylko małego człowieka. Ale jeśli spojrzy głębiej, jeśli pozwoli sobie na chwilę ciszy, jeśli odsunie iluzję umysłu i zajrzy w głąb, zobaczy w tych oczach to, co sam utracił. I wtedy może podjąć decyzję. Może ponownie wybrać życie w prawdzie, w czuciu, w głębi. Może nauczyć się od dzieci tego, o czym zapomniał. Że życie nie jest ciągłym dążeniem, ale istnieniem w pełni. Że miłość nie wymaga zasług, lecz po prostu jest. Że każda chwila to cud, jeśli patrzysz na nią sercem. Że intuicja jest najczystszym kompasem, jaki posiadasz. Że boskość nigdy cię nie opuściła. To ty odwróciłeś od niej wzrok. Dzieci wiedzą, zawsze wiedziały. A my? Czy odważymy się sobie przypomnieć?
Jeśli czujesz, że to, co tworzymy, jest dla Ciebie wartościowe, możesz wesprzeć nasz kanał, zostawiając lajka, komentarz, a nawet subskrypcję. To pomaga nam docierać do szerszego grona odbiorców, którzy mogą potrzebować tych treści. Dzięki temu ta przestrzeń może się rozwijać, a my możemy dalej razem eksplorować to, co ważne. Wdzięczność, że tu jesteś.